Zadanie 24. Obrazem prostej o równaniu y równa się 2x plus 5, y równe 2x plus 5 w symetrii osiowej względem osi x jest prosta o równaniu. Względem osi x. Tu jest oś x, tu jest oś y, czyli oś x ma być osią symetrii dla prostej jakiej? Ten współczynnik, czyli to jest ten współczynnik b z równania kierunkowego y równa się ax plus b. On nam mówi o tym, gdzie prosta przecina oś y. Czyli wiemy, że tutaj jest 5. Z kolei ten współczynnik kierunkowy a mówi nam no na przykład o tym, czy ta prosta jest rosnąca, czy malejąca. No to ta jest oczywiście rosnąca. W dodatku jest rosnąca tak w proporcji, powiedzmy z tą szybkością 2. Na każdy x przybywa 2y. Czyli ta prosta idzie jakoś tak. O. Co znaczy, że jej obrazem w tej symetrii będzie prosta. No ten punkt chociażby 5 przejdzie na punkt. <laughs> Przejdzie na punkt minus 5. Ten punkt zostanie bez zmian. No i te dwa punkty teraz należy połączyć. To będzie taka prosta. I co my możemy o niej powiedzieć? No, dwie rzeczy. Że jej współczynnik b jest równy minus 5, czyli generalnie jest ujemny, a jej współczynnik a też jest ujemny, bo jak widzimy, funkcja jest malejąca. I teraz patrzę na te równania, które są dane jako odpowiedzi. I tylko w punkcie B mam oba współczynniki ujemne, czyli tak jak tutaj w tych założeniach wyszło. Dlatego twierdzę, że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B.